Na rozgrywki EuroHockey do portugalskiej Lousady wyjeżdżają hokeiści mistrza Polski Grunwaldu Poznań. Jak to wszystko organizacyjnie wygląda? Kierownik ekipy Waldemar Serowski.
Tak, jedziemy w dniach 5-10 czerwiec EuroHockey Cup Trophy 2 do Lousady w Portugalii. Wyjeżdżamy jutro o godzinie 6:30 do Amsterdamu. Z Amsterdamu w godzinach wieczornych lecimy do Porto. W dniach 6-9 jest turniej i 10 powrót, będziemy o 22 w Poznaniu. Ekipa liczy 16 osób z trenerem, plus oczywiście ja i Jurek Wybieralski.
Jak wyglądały ostatnie dni przed wyjazdem? Co załatwialiście głównie?
No nie, przygotowania były ważne. Wiadomo, fajnie się złożyło, że do końca były mecze ligowe w Hokej Superlidze. I plus do tego treningi, wtorki, czwartki, te z niepełną ekipą, bo obowiązki wojskowe, wszyscy wiemy, że jesteśmy klubem wojskowym, nie mogły zapewnić pełnych treningów z całym składem.
Czy cały skład pojedzie do Portugalii, czy kogoś z ważnych zawodników zabraknie?
Nie, no nie jedzie Maksymilian Pawlak, drugi bramkarz, bo pół rundy u nas nie grał. Marcin Szczęsny, bo ma kontuzję. I to chyba wszyscy, reszta drużyny jedzie.
Na koniec chciałbyś podziękować chyba tym ludziom, którzy Wam pomogli w tym drogim, bardzo drogim wyjeździe do Portugalii.
Tak, oczywiście, no chcę podziękować miastu Poznań, no i oczywiście firmie Panorama, która przyczyniła się i pomogła w tym bardzo kosztownym wyjeździe.
A zatem powodzenia na portugalskiej ziemi i awansu do kolejnej fazy tych rozgrywek.
Nie dziękuję.